No to heja, heja, pozdrawiamy znów z trasy. Dzisiaj wracam z Zakopanego. Dostałem na Instagrama piękną wiadomość. Piękną, zatem oczywiście zaczynamy. Krystian, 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 nasz kochany Krystian. Krystian to jest ten gość, który graliśmy mu wesele. I weseleśmy mu grali w tym roku? Tak, w tym roku chyba. Chyba w tym. Nie wiemy dokładnie, czy w tym, czy nie w tym, ale chyba w tym. Bo za dużo tego jest. Więc w takim razie, Krystianie, od kochanej żony, kochanej żony twojej, wspaniałe życzenia, żeby ci było tylko i wyłącznie dobrze w miłości, żeby ci nie było gorzej jak innym. Co ci mogę powiedzieć? Od nas, od całej ekipy, dużo szczęścia, dużo miłości, dużo dla ciebie zdrowia i co by się wasze małżeństwo obierało tylko i wyłącznie wielką miłość i było osłane pięknymi różami, bez kolców, pięknymi różami. Więc ja ci zaśpiewam, Krystianie, pioseneczkę jak każdemu zawsze. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam. Niech żyje nam, niech żyje nam. W zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyje nam. Niech żyje nam, niech żyje nam. W zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyje Krystian nam. Krystianie, a teraz ode mnie dla ciebie. Joho! Od wszystkich magików dla ciebie, Krystianie! Jak przyjdzie nocka, wędruje! Jehe! Lecimy, hopy! Zielone włoskie orzechy, zielone włoskie orzechy, nie ma z baciara pociechy, nie ma z baciara pociechy. Zielone włoskie orzechy, nie ma z baciara pociechy, nie ma z baciara pociechy. Jop, jop, jop! Krystianie, dużo zdrowia! Bo baciar pije, tańcuje, bo baciar pije, tańcuje, Jak przyjdzie nocka, wędruje, jak przyjdzie nocka, wędruje. Bo baciar pije, tańcuje, jak przyjdzie nocka, wędruje, jak przyjdzie nocka, wędruje. Koszula na nim stargano, koszula na nim stargano, cztery niedziele nie prano, cztery niedziele nie prano. Koszula na nim stargano, cztery niedziele nie prano, cztery niedziele nie prano. Yeah! Bo baciar pije, nawraca, bo baciar pije, nawraca i te ładne panny obraca, i te ładne panny obraca. Bo baciar pije, nawraca i te ładne panny obraca, i te ładne panny obraca. Yeah! Ja, ja, hej! Jeszcze raz dla Ciebie dużo zdróweczka, dużo zdróweczka, Krystianie, od całej ekipy Magik Band, od kochającej żony, od kochającej mamy, od kochającej mamy Twojej żony, od kochającego taty Twojej żony. Dużo, dużo miłości. A teraz, chłopcze, pooglądaj sobie, co ja tam powstawiam na koniec Twojego filmu. Nawet widziałem, że masz zdjęcie, jak pijesz wódę z koniem. Więc to wszystko ładnie tam będzie pokazane. Niech oglądają wszyscy, jaki jesteś super fajny, przystojny gość. Krystianie, jeszcze raz zdrówka.
A żeby wam wszystkim umilić piękny dzień, ja sobie wracam od Zakopanego. Byłem sobie kupić klatki dla gołębi zrobione przez Janusza Body z zespołu Baciary. To jest mój taki sympatyczny przyjaciel, można powiedzieć, szanujemy się jak bracia, kochamy się jak bracia, ale liczymy się jak chłopy. Więc jak to można powiedzieć, dzisiaj tak se wracam i postanowiłem sobie zaśpiewać dla was piosenkę. A dlaczego nie? O, tak, tutaj żebyście mnie fajnie widzieli, tu tak elegancko, trochę schudłem, bo muszę schudnąć, no bo mi piszą w komentarzach, że jestem gruby, ja tylko ważę sto kilo, już same mięśnia, ale jak mówią, że gruby, to będę chud, dopóki nie będę chudy. Dobra? No to co? Dla was wszystkich, dla was wszystkich jadę sobie przez taką wieś. Szczawnica to jest, ale jedziemy przez wieś, tak? Chłopy, odpalamy. Raz, dwa, trzy, cztery, jehehe! Przez sądecką wieś jeszcze żyna jest. Wydeptała ją Kasieńka, jak nosiła jeść. Wydeptała ją Kasieńka, jak nosiła jeść. Yeah! Jak żeś nosiła, Boga prosiła, żebyś ty był mój Łukaszku, ja twoją była. Żebyś ty był mój Łukaszku, ja twoją była. Joho! Ja będę twoja, a ty, a ty będziesz mój. Tylko proszę cię o jedno, z innymi nie stój. Tylko proszę cię o jedno, z innymi nie stój. Yeah!
Co by chłopczyska powiedzieli? Yeah! Ja będę stała i rozmawiała, bo ja od ciebie, Jasieńku, słowa nie miała. Bo ja od ciebie, Jasieńku, słowa nie miała. No i super, przejechaliśmy przez Sądecką Wieś, przejechaliśmy przez Sądecką Wieś, a teraz pojedziemy może, nie wiem, taki live i króciutki, już w sobotę się widzimy pewnie na jakimś tam weselu, będą filmy z Szaloną Drużbą, będą filmy z live'ów, na pewno Mateusz Rajski nakręci coś u siebie na kanale, my nakręcimy coś, jakiś film fabularny, dokumentalny o nas, ale tak jeszcze, żeby się wam y, fajnie y, ten wieczór dzisiejszy miło jakoś tam spędzał, napijcie się lampki wina, lampki szampana, delikatny drink, nie przesadzajmy, delikatnie, nie przesadzajmy, bo to bardzo y, źle potem grozi, można popaść w ciężkie turbulencje alkoholowe, więc delikatnie. Ja wiem o tym, że ostatnio facet do mnie dzwoni i mówi, że on przeze mnie pije. A ja mówię, jak to pan przeze mnie pije? No bo mówi, jak wy tam śpiewacie na tym internecie, to mówi, jo, muszę się napić, bo normalnie łzy w oczach. Mówię, to mówię, chłopie, pij przez internet, a nie przez nos, nie? No ale to lecimy dalej. A chciałem się wam powiedzieć, jakbyście chcieli takie koncerciki, tak, czasami sobie gdzieś jadę, ja to jestem wesoły chłop, cały czas pobudzony, yy, mogę sobie śpiewać, takie wam coś udostępniam. Jakbyście chcieli, to piszcie w komentarzach pod tym filmem, jaką piosenkę wam zaśpiewać. Będę śpiewał po trzy piosenki na każdym live'iku, ok? Więc teraz wybieram. Lecimy, mam płytę włożoną, Magik z akordeonem, Magik coś tam, o, mam Magik, teraz włączamy czwórkę, nie wiem co leci, dla was, zobaczymy co jest czwórka. Raz, dwa, trzy, cztery, zakończyła się, zakończyła się wieś, a teraz lecimy, co chcecie, co będzie to
Zielone włoskie orzechy.
no, lecimy!
Chłopy
Jo!
Popatrz, pije, tańcuje, jak przyjdzie
Nocka, wędruje! Zaśpiewacie ze mną? Lecimy! Zielone włoskie orzechy,
Zielone włoskie orzechy, nie ma z baciara pociechy, nie ma z baciara pociechy. Zielone włoskie orzechy, nie ma z baciara pociechy, nie ma z baciara pociechy. Hej! Bo baciar pije, tańcuje, bo baciar pije, tańcuje, jak przyjdzie nocka, wędruje, jak przyjdzie nocka, wędruje. Bo baciar pije, tańcuje, jak przyjdzie nocka, wędruje, jak przyjdzie nocka, wędruje. Ja, ha, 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 hej! Juhu! Koszula na nim stargano, koszula na nim stargano, cztery niedziele nie prano, cztery niedziele nie prano. Koszula na nim stargano, cztery niedziele nie prano, cztery niedziele nie prano. Jo! Bo baciar pije, nawraca, bo baciar pije, nawraca i te ładne panny obraca, i te ładne panny obraca. Bo baciar pije, nawraca i te ładne panny obraca, i te ładne panny obraca. Hej, jo, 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 hej!
Dzięki, pozdrawiam.